Na Kaszubach jest takie miejsce wyjątkowe, u stóp góry Wieżyca ma swoją siedzibę Kaszubski Uniwersytet Ludowy, w skrócie K U L. Od lat już realizuje plenery dla twórców ludowych, projekty dla nauczycieli, seniorów, samorządowców, letnie i zimowe obozy dla dzieci, potańcówki, różnego rodzaju wykłady oraz spotkania dla dorosłych. We wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku trafiłyśmy tam szczęśliwie my. Halinka, Ala, ja, Irenka, by wziąć udział w projekcie o nazwie Uniwersytet Ludowy dla Kobiet Aktywnych, w skrócie ULKA. W projekcie wzięło udział szesnaście ulek, każda z innymi doświadczeniami. Miałyśmy wiele zajęć, między innymi z psychologiem, socjologiem, z autoprezentacji, rekodzielnicze, uczyłyśmy się pisać małe projekty, biznesplany. Podzieliłyśmy się na pięć zespołów, w których na terenie całego powiatu realizujemy projekty dla swoich małych ojczyzn, dla sąsiadów i przyjaciół.
Niektórych to ponosi.
Szósty.
Gdzie powinno być coś głośno, czyli my robili taką a nagle ktoś robił.
Idziemy. Idziemy.
Mamo, pizzę, no dzwoń, no bo co będziemy jeść? Chyba naszą nalewkę, przyznaj się.
Dziecko, które dostało taki komunikat, oczywiście słownie, bardzo ładna rakieta, ale mowa ciała pokazała, że zupa ważniejsza od tej rakiety, nie? Jak myślicie, jak zareaguje, nie?
Wcale ci się nie podobała,
Nie? Kto będzie dla niego atrakcyjny na zabawie?
Ja.
Ja. Prawda? Sangwinik, bo ma dużo optymizmu i dlatego on się do niego jak rzepik przyczepi i mówi, z takim nie zginę, nie?
Ja tęsknię za tym, żeby było tak, jak było kiedyś, że myśmy wszyscy, wszyscy wspólnie się spotykali, myśmy robili naprawdę fantastyczne rzeczy, myśmy potrafili się wszyscy fantastycznie bawić.
Kandyduję do Rady Gminy Przodkowo Z naszego okręgu numer czternaście.
Mój program będzie bardzo konkretny.
Po pierwsze, zwróciłam tutaj uwagę na czyste powietrze i czyste środowisko w naszej gminie.
Co łączy się, słuchajcie, właśnie z haftem historycznym, z haftem klasztornym. Ja tu będę pokazywała Panią właśnie te moje inspiracje.
To wszystko to, co powiedziała Małgosia o tej drodze, jak to wszystko się zmieniało, chciałabym, żeby było właśnie na porcelanie.
I teraz zasada behawioryzmu, którą łamią wszyscy dorośli oraz terapeuci też ją łamią. Nie komentujemy zachowań niepożądanych dziecka. To, co karmimy uwagą, to rośnie. Mama, tata, każdy członek rodziny jest ważny, nawet półtoraroczne dziecko jest wtedy ważne, nie? Dobry psychoterapeuta systemowy potrafi zdziałać cuda w rodzinie, naprawdę. Ujawniając, konfrontując. Lęk osłabiamy tylko w sytuacji, w której się z nim konfrontujemy. To jest tak, jak się boimy ciemności. Czy my się naprawdę boimy zgaszonego światła? Czego my się w tej ciemności boimy? Ja mogę wam powiedzieć, czego ja się boję w ciemności. Ja się boję tego, że po prostu moja babcia, która umarła pięć lat temu, się zmaterializuje.
I mamy Pomorze Zachodnie, czy Księstwo Pomorskie, prowinc, Pommern i tak dalej. Ta granica, która jest tutaj, lecz Bytowsko-Lęborskie rozgranicza, jest jedną z najtrwalszych granic w Europie. Na Pomorzu, na Kaszubach nie ma Konstytucji trzeciego maja, nie ma Sejmu Wielkiego, nie ma Komisji Edukacji Narodowej, nie ma Powstania Kościuszkowskiego. To wszystko jest już poza nami. My już od pokolenia żyjemy w innej strukturze państwowej. To miało swoje znaczenie przede wszystkim z perspektywy gwałtownych procesów asymilacyjnych, asymilowania się tej ludności kaszubskiej, polskiej na Pomorzu w stronę kultury niemieckiej pod koniec osiemnastego wieku i na początku wieku dziewiętnastego.
Dwie minuty. Dwie minuty.
Skupi się na tym, żeby ją sobie faktycznie wesprzeć, tak jak właśnie mówiłam o tym
Nawijacie, z tymi mężczyznami się popsuje, bo to jest różne satysfakcji. To jest pierwszy.
Bo kiedy zaczął zaczynać ziemię na sercu warstwy, to ściągała się po, po, bo to była jedna porcelana. Tak, dostaniecie kartę, dostaniecie ją po nas. Jak się...
No pokażcie, dziewczynki moje.
Co w walce się rodzi, co w walce się rodzi i słońca dłonią sięga. Idziemy do was sercem, co nigdy nie zawodzi, bo chłopska rzetelność, bo chłopska rzetelność, ej, z kochania się rodzi. Bo chłopska rzetelność, bo chłopska rzetelność, ej, z kochania się rodzi.
Na następnym spotkaniu kurna tak musi być jeszcze. No dobra, to...
Czerwony kapturek zanosi koszyk z jedzeniem do babci. Co jest produktem takiego działania? Takie pytanie to już jest przerwa. Idziemy od razu do działania. I w tym działaniu jest, że będzie nauczanie gier planszowych.
Produktem jest dwugodzinne te warsztaty, czy, czy dwugodzinna nauka, gry, gier planszowych.
Tak, czy, czy nauka, tak, dwugodzinna nauka w gry planszowe. Także tu jest nauka. Czy się wszyscy zgadzają, że produktem jest tutaj nauka?
Razem. Pamiętajmy jednocześnie, że jest pokolenie.
Nasz scenarzysta zaszalał i potrzebujemy jeszcze trzech świnek.
Wyszła kobieta, jest pełna energii, jest konkretna.
Witam panie serdecznie.
Nie, weź jeszcze raz zacznij.
Jednocześnie te ręce pójdą do góry, ale nie będą się składać. Bo chodzi o to, żebyś z nich korzystała. Dynamicznie, naturalnie, Brygida, kurka, ty to masz w sobie.
To jest moja, to jest moja mapa marzeń. Marzenia każdy z nas ma. Niektóre się udało zrealizować, ale chcę, żeby te były na ten rok najważniejsze i najpiękniejsze.
No jeszcze nie.
dwadzieścia po piątej miała być.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry. Zaczynamy. Proszę wyciągnąć notatki i piszemy szybciutko, tak? Mamy dzisiaj bardzo ważny temat do zrealizowania. Także jedziemy.
Pierwsza klasa, brawo. Wszystko? Tak. Brawo dla Co za talenty aktorskie. A jednak się okazało, że sobie świetnie poradziliście z tym zadaniem. Ja myślę, że w tych scenkach wyszło najwięcej błędów i wtedy najłatwiej zapamiętać, na czym polega ta rola moderatora. Ja jedynie bym chciała tak, żeby zapamiętać, jeżeli chodzi o cechy, ich jest bardzo dużo, ale takie cztery najważniejsze to neutralny, profesjonalny, empatyczny i autentyczny w tym, co robi. Ta grupa jest bardzo wyjątkowa i bardzo chętna do rozmowy, dzielenia się swoją wiedzą, doświadczeniami, umiejętnościami. E, daje sobie bardzo duże wsparcie i widać, że to jest bardzo dobry klimat w pracy w grupie.
No, no sama można gdzieś zrobić, ale to czasem to tutaj bo poniżej mamy przegląd
Stąd idzie tu i pod kątem tak. Ale pod spodem wtedy. Pod kątem, tak, pod spodem. Ta skośna idzie pod spodem.
Tak.
Polski? Europy?
Nie, one jeszcze nic, one są...
To nie mogło się tak... Bożenka
No, dwieście pięć.
Chód na misia. Czyli prawa ręka, prawa noga.
Poprowadzę dziki las i miejsce, w którym widziałam wilka.
Ponieważ...
Kobiety zaczynają wkraczać w ten świat mężczyzn.
A dlaczego chciałam zostać tym sołtysem? Tylko i wyłącznie dlatego, żeby panom, podkreślę panom, pokazać, że można, y, tak brzydko nazwę, rządzić inaczej. Że trzeba słuchać, co ludzie do ciebie mówią, że trzeba ich pytać. Decyzję podejmuję na końcu ja, wójt, burmistrz, prezydent, sołtys. Ale żeby uniknąć podziału, awantur, niezadowolenia, to trzeba ludzie, ludzi zapytać i jeśli możemy, to oddać im to decydowanie.
sześćdziesiąt minut śpiewania to jest sto pięć kalorii.
Tutaj oczywiście to jest martwa macierz, bo ją trzeba ożywić. Nie ma projektu bez odbiorcy, nie?
Pączka do góry. Dobrze. O tak, bardzo dobrze. I teraz robimy skłon do boku, patrząc sobie na łokieć.
Oż ty w życiu! Przede wszystkim jestem wychowawcą uczniów z autyzmem i ze spektrum autyzmu.
W kontekście płatków owsianych niż te błyskawiczne, ale od tamtych czego innego oczekujemy. I zwykły jogurt. Zwykły jogurt, zwykła maślanka.
Ale ty to fasolę mielesz?
Tak, blendowałam ponad około pięciu minut.
No właśnie, bo to strasznie trudno jest rozmiękczyć.
Przepyszne.
A dzisiaj zaprosiła nas do siebie Kazia i do Bądzkiej Huty i mamy zdjęcia i chcielibyśmy, żeby dzisiaj pani Kazia nam opowiedziała o tym, jak było kiedyś.
A fotografa my mieli z Bukowa, Labuda, nie? I wtedy on był te z aparaty, co te, te nakładało się na głowę takie, nie wiem, namioty.
Nakładało się to.
I, ta, i to było jeszcze raz tyle gości, ale on tak długo deptał pod tym namiotem, że połowę gości uciekło, bo się nie doczekali. <laughs>
Pani właśnie powiedziała, że pani miała, to była cudowna klasa i miałam szczęście pracować z dobrymi dziećmi.
Tak.
Jo, to jest szczęście.
Bo, bo wszystkie dzieci są dobre,
Jo. Jo.
Tak.
tylko potem idą do szkoły.
No właśnie, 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 jo.
I zależy, na jakiego nauczyciela trafią.
Jo, to jest prawda.
Program jest rozpisany na pieśni patriotyczne. Będziemy śpiewać w wielogłosie, w czterogłosie pieśni patriotyczne. I proszę się na to nastawić, że nie będzie głębokiej studzienki, tylko będzie przybyli ułani pod okienko.
Nie?
Dzień dobry.
Witam pana.
W czym pan kiedyś, czy pan kiedyś w ogóle śpiewał?
Oj, to <laughs> ja w Sierakowicach jestem, to tam śpiewałem w chórze.
W chórze? Jako tenor.
W zespole w ogóle występowałem.
Jako tenor?
Nie wiem, ja się tam na tych głosach nie znałem, ale śpiewałem.
Jeszcze raz. I do. Miło jestem zaskoczony, byle każdy tak chodził i pracował dalej. Może będzie z tego naprawdę fajny chór i fajne możliwości.
Powiedz mi dziewczyno, powiedz mi dziewczyno, kiedy będziesz moja. Powiedz mi dziewczyno, powiedz mi dziewczyno, kiedy będziesz moja.
Sobie wymyślił, że na takim latawcu uniesie człowieka. W kulturach wschodnich latawce służą do bitw powietrznych.
Bardzo miło jest się spotkać właśnie w takim miejscu. Gdybyśmy mieli cokolwiek powiedzieć o, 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 o Goręczynie, bo tu widzę, że Goręczyno będzie moją domeną. Twoja parafia Goręczyno to była pierwsza parafia najbardziej wysunięta na północ. Polska parafia.
Historie pewne zaklęte w zdjęciach, tak samo popatrzeć na te obrazy. To są fragmenty uwiecznione <clears throat> przyrody, domów, które zanikają.
Wokół jest tyle wspaniałych kobiet, aktywnie działających na rzecz swojego środowiska, a są one często niezauważane. Poprzez nasz projekt chcemy je pokazać. Chcemy, aby czuły się docenione, stąd nazwa Baby z pasją.
To właśnie jest Mariola, gospodyni tutejszego, e, tutejszej remizy i właściwie tutejszej wsi. Z największą przyjemnością jesteśmy z nią i włączamy ją do klubu Baby z Pasją.
Etiopia. Pięknie dziewczyny.
Specjalny placek, który jest pieczywem w Etiopii. Jest oryginał. Ludzie przygotowują go z wody i mąki, zostawiają go na dzień lub dwa i później dopiero jak już się sfermentuje, później to smażą. Jedzą to zazwyczaj z mięsem, najczęściej z wołowiną, w bardzo ostrym sosie.
Hiszpania, Francja czy Maroko, gdziekolwiek będziemy, tam wszędzie opowiemy, że w Smodzinie żyjemy. Kaszuby najpiękniejsze są i nasze Smodzino. Kaszuby jak nie my, to kto? Viva
W filozofii buddyjskiej jest takie pojęcie klesia. To jest pojęcie, które mówi o tym, że są zasłony w umyśle, które powodują, że nie możesz zobaczyć rzeczy takimi, jakie są. Naszą zasłoną jest patriarchat. My, my rzeczywiście nie dostrzegamy tego, że same się wykluczamy z różnych miejsc, bo uważamy, że one nie są dla nas.
To my wychowujemy dzieci i te córki też wychowujemy. Jak mi się coś rozsypie, to ja nie wołam wnuczki, Amelko, podaj mi miotłę, tylko mówię, Daniel, chodź tutaj, babci się rozsypało, zamieć mi to. My nie narzekajmy, zacznijmy wychowywać. Jeżeli już jest za późno na dzieci, to zacznijmy wychować nasze wnuki. Nie kupujmy dziewczynkom miotełki, a chłopcom młotka. Dajmy chłopcom igłę albo druty, niech się nauczy. Pokażmy dziewczynom, że mogą zbudować radio.
No jednym słowem, brawo.
Jesteśmy świadkami być może jednej z najbardziej istotnych rewolucji, które y, nie tyle dają się zauważyć, ponieważ trwają bardzo długo, a jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że rewolucje zdarzają się szybko. Ale to jest rewolucja kobiet. I ona się dzieje w wielu miejscach na świecie. W różny sposób, ale się dzieje.